Kurwa, już mnie obijają do chuja.
Wszystkie cele w sektorze.
Kurwa mać. Dwóch już tu jest, ja pierdolę, no. W domku.
Jeden powalony.
Ale jest drugi, zaraz za drzwiami po prawej.
Cieszę się.
Z RPG wymierzony.
Uważaj, brawo, dobij go jakiś pan. On jest na pierdolenie. Jeden tu w drzwiach jest.
Jeszcze dwóch tam jest.
Jest jeden w drzwiach.
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
Tu powalił mnie, dawaj go, dojdź go. No nie gadaj.
Mam dwóch, kurwa. Easy, easy, mamy. Ale jak dojechałem, to kuźwa.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Jesteś? Jesteś tu?
Tak.
Jest tu coś leży?
Leży, leży, bo ja się boję po to w ogóle iść.
Plecak, plecak. Kurwa, nie ma mamo. Biegnie ktoś.
No, bo oni zużyli, kurwa, amo.
A, kanonie.
Wracają. Zabijesz go?
Tak.
To. Jeszcze plecy. Stałem.
Bierz go, kurwa.
Kurwa, nie mam.
Wysłali ostrzał kasetowy.
Uważajcie, kasetówka, schowajcie się.
Dobra, ja idę na dół. Ja muszę iść na dół, ja nie mam ani ammo.
To mi moją hienę chciał zabić, kurwa.
Dobra.
Kanonier widziałem.
Zabiłem. Zabiłem kogoś kasetówką.
To tam są. Chodźcie.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Kurwa, tu są ludzie na dole. Ja nie mam mamo. Miał amo?
Nie wiem, ma nalot.
Amo.
<laughs> Ma.
Nie mam nic. Zero.
Wziąłeś ten nalot?
Tak.
<laughs> Co ich, kurwa, moja hiena pokosiła?
Nie mam kurwa amo.
Trzech hienom zabiłem. <laughs> Kurwa. I like it. Chyba nagram sobie tylko szereczka.
Typ jest.
No, nie masz ammo?
Gdzie?
No, ja mam ammo.
Zaznacz.
Ja mam ammo, chodź do niego, na drugiego jedziemy.
To dawaj, kurwa, daj mi. Nie mam nic.
Też, dobra, masz.
Mają mnie na celowniku.
Tam zszedł typ. To pobiegł schodami.
No tu nikogo nie... Nie widzę tu nikogo. Kurwa, już mam pięciu.
Jest, po kewie dostał.
Są.
A ja nie mam kewów, kurwa.
Niech tylko wyjrzy.
Jest, uciekł tam, uciekł.
Trafili mnie!
Mi granata.
Mam tu pan. Zrzut uzbrojenia zaraz dotrze. Uwaga, nadlatuje nasz nalot precyzyjny.
Nie wiem, nawet. Czuję, że z tyłu nas zachodzą.
Zbliża się gaz.
Patrzysz schody, Grabar?
Oznaczamy wam nową, bezpieczną strefę.
Tak.
Dobra.
Nalot puściłem, na środku też nikogo nie było.
Oni cały czas tu próbują wejść.
Nad nami BSP wroga.
No kurwa.
Są.
Wychyl się, tylko do ciebie dojadę.
Gdzie tam?
Nad nami BSP wroga.
Wyskocz tam, kanonier, ja robię o...
Ty, no powaliłem jednego.
Kurwa!
Dojeżdżaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj. A, no, kurwa, jednego powaliłem, no wychyliłem, no. A drugi bez kewów.
Tak jest.